Dobry wieczór Państwu, Anna Drynda, zapraszam na prognozę pogody. Po zachodzie słońca zachmurzenie duże i całkowite, chmury przyniosą opady deszczu. Na południu regionu, szczególnie w Beskidach, powieje silny, porywisty wiatr z prędkością nawet do 70 km na godzinę. Termometry wskażą 7 stopni na południu i na północy, 8 w centrum naszego województwa. W czwartek ciśnienie będzie rosło, w południe wyniesie 1001 hektopaskali. Na północy dzień ze sporym zachmurzeniem, z odrobiną słońca i z przelotnymi opadami deszczu. Na termometrach 14 stopni w Myszkowie, w Zawierciu, Częstochowie, w Kłobucku i w Lublińcu. W centralnej części naszego województwa również na niebie więcej chmur niż słońca i również tutaj mogą przydać się parasole. Na termometrach 14 stopni w Tychach, Sosnowcu, Katowicach, Tarnowskich Górach, Gliwicach i w Raciborzu. Przelotne opady deszczu nie ominą południowej części naszego województwa i tutaj na niebie będzie najwięcej chmur. Termometry wskażą 13 stopni w Żywcu, w Bielsku-Białej i w Cieszynie. Teraz to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.